Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kamila, jestem mamą półtorej rocznego synka i jeszcze niedawno pozbyłam się minus 25 kg po ciąży i tak naprawdę nagrywam ten film po to, aby Ciebie zainspirować i pokazać Ci, że nawet jeżeli jesteś po ciąży i masz do zrzucenia teraz 25 kg, 30 kg, bądź chcesz pozbyć się niekorzystnie wyglądającego, odstającego brzucha, to chcę pokazać Ci, że jak najbardziej możesz tego dokonać i właśnie dlatego tak naprawdę tworzę ten kanał, tworzę te filmy, abyś Ty również mogła, aby dać Ci inspirację, aby zainspirować Cię i zmotywować Cię do zmiany, pokazać Ci, że to jest jak najbardziej możliwe, ale również tworzę ten kanał po to, żebyś nie popełniała moich błędów, ponieważ ja próbowałam się odchudzać przez 12 lat. Niestety wszystkie diety, jakie stosowałam, zawsze kończyły się efektem jojo i złymi relacjami z jedzeniem. Tak więc ten kanał jest stworzony po to, żebyś nie popełniała moich błędów i też pokazać Ci, w jaki sposób ja tego dokonałam, po prostu zainspirować Cię do zmiany. Dzisiaj chciałam Ci powiedzieć 5 sposobów na to, jak zredukować głód na diecie. Dieta zazwyczaj, redukcja tkanki tłuszczowej kojarzy nam się z głodem, będę głodna, nie wytrzymam, czyli tak naprawdę 5 moich sposobów na to, jak być najedzonym, nie podjadać i jak tak naprawdę jeść takie wartościowe, zbilansowane posiłki, które spowodują, że będziesz po zjedzeniu najedzona na 3-4 godziny i nie będziesz miała właśnie takiej tendencji do podjadania, czyli generalnie, nie wiem, na przykład jesz coś i potem nie pojadłaś sobie tym, ponieważ posiłek nie był zbytnio sycący, przez co zaraz sięgasz po jakieś przekąski, ponieważ nie jesteś najedzona. To dzisiaj chciałam Ci powiedzieć, jedz więcej białka, absolutna podstawa będąc na redukcji, z wielu względów.
Pierwsza zasada to właśnie 5 moich sposobów.
Przede wszystkim na przykład dlatego, że będąc na redukcji chcemy pozbywać się tkanki tłuszczowej, a nie mięśniowej i właśnie dlatego powinniśmy dostarczać organizmowi odpowiednią ilość białka. Również dlatego, że białko jest głównym budulcem mięśni, budulcem tak naprawdę naszego organizmu.
A
Trzeci powód to białko zwiększa uczucie sytości. Jeżeli zadbasz o odpowiednią ilość białka w diecie, to sprawi, że po zjedzeniu posiłku, który jest bogaty w odpowiednią ilość białka, będziesz najedzona na dłużej. A to spowoduje, że zmniejszy się ryzyko podjadania, co przyczyni się do tego, że z łatwością będziesz utrzymywała swoją pulę kalorii w ciągu dnia. Druga zasada to jedz więcej produktów, które zawierają dużą ilość błonnika, który również daje uczucie sytości. Na przykład produkty, które zawierają dużą ilość błonnika, to są warzywa i owoce, Produkty pełnoziarniste. Pamiętajmy o tym, że wszystkie te produkty jemy w obrębie dziennej puli kalorii. No i trzecia zasada, na pewno jestem pewna, że już to słyszałaś, ale ja również to od siebie dodam, czyli pij odpowiednią ilość wody w ciągu dnia. Minimum 2 litry, nawadniaj się, zadbaj o to, aby pić wodę w ciągu dnia. Oczywiście zmniejsza łaknienie, zwiększa przemianę materii, bardzo korzystnie wpływa na redukcję tkanki tłuszczowej i oczywiście zmniejsza uczucie głodu, tak? Więc jeżeli tak naprawdę odpowiednio jesteś nawodniona i dbasz o odpowiednią ilość wody w ciągu dnia, to również zapobiega to tak naprawdę takiemu uczuciu głodu, więc jak najbardziej polecam Ci wyrobić sobie nawyk picia wody, na przykład szklanka przed posiłkiem, szklanka po posiłku, aby sobie po prostu wyrobić taki nawyk. Rób to codziennie przez 30 dni, a później to po prostu stanie się Twoim naturalnym nawykiem, tak jak to, że wstajemy rano i myjemy zęby. Należy sobie wyrobić taki nowy nawyk, nawyk picia wody, który korzystnie przyczyni się do tego, że nie będziesz głodna. Numer 4, być może również słyszałaś, ale ja również muszę ją od siebie dodać.
Numer
To zadbaj o dobry sen. Ja nie mówię, że trzeba chodzić wcześniej spać, bo to, o której Ty chodzisz spać, to jest już zależne od Ciebie, ale dobry sen, wysypiaj się. Jeżeli chodzisz później spać, no to później wstawaj. W zależności od tego, jaki jest Twój tryb, warto się wysypiać, ponieważ bez regeneracji i dobrego snu organizm nie pracuje prawidłowo. I tutaj chciałam Ci dać takie ćwiczenie na koniec, abyś tak naprawdę zobaczyła, jak się czujesz, kiedy nie wyśpisz się, kiedy śpisz mało. Ja na przykład jestem bardzo głodna. Właśnie przez to, że się nie wyspałam, mój organizm domaga się jedzenia. Domaga się takich, wiecie, żebym dostarczyła mu energii w postaci właśnie jedzenia. Ja jestem bardzo głodna. Gdzie tak naprawdę jak wstaję wyspana, nie czuję tak głodu, jak wtedy, kiedy jestem niewyspana. Zwróć uwagę, jak to jest u Ciebie i zaobserwuj to i wtedy tak naprawdę zrozumiesz, dlaczego sen tak naprawdę jest bardzo ważny. Ok? Także dobry sen i regeneracja jest absolutną podstawą, ale chciałabym, żeby właśnie przez to ćwiczenie zaobserwowała u siebie, jak Ty się czujesz, kiedy się nie wyśpisz, czy zwróć uwagę, czy sięgasz właśnie po jakieś niezdrowe przekąski i czy masz takie większe uczucie głodu. Zaobserwuj to u siebie. Warto po prostu obserwować siebie i swój organizm i sama zobacz na własnej skórze, dlaczego sen tak naprawdę jest bardzo ważny. I zasada numer 5, kochana, to zadbaj o poziom stresu. Jest to bardzo ważne, być może pomijamy ten aspekt, ale jest bardzo ważny właśnie jeżeli chodzi o tutaj redukcję tkanki tłuszczowej i o to właśnie, jak ona przebiega. Polecam Ci różnego rodzaju właśnie medytacje, aby się wyciszyć i w ciągu dnia 10 minut mieć takie dla siebie. Ja rozumiem, że nie masz czasu, że nie wiem, przy dzieciach jest co robić, ale daj sobie 10 minut w ciągu dnia dla siebie.
Usiądź spokojnie, zadbać o poziom stresu, który również niekorzystnie wpływa na redukcję tkanki tłuszczowej, poprzez właśnie takie zadbanie o siebie, wyciszenie siebie i własnego organizmu, na przykład właśnie medytując.
Właśnie
Na YouTubie jest mnóstwo fajnych medytacji, które możesz sobie właśnie, tak jak mówię, tutaj stosować. Wystarczy tak naprawdę telefon, słuchawki, dziecko śpi, zostaw te naczynia, zostaw te gary, wszystko zdążysz zrobić, usiądź, zadbaj o siebie i na przykład 10 minut dla Ciebie medytacji, wyciszenia organizmu, to również bardzo korzystnie wpłynie na redukcję Twojej tkanki tłuszczowej. Na dzisiaj to już tyle, kochane. Daj mi znać w komentarzu, czy ten film okazał się być dla Ciebie pomocny. Tak pokrótce chciałam Ci powiedzieć 5 moich sposobów, jak radzić sobie z głodem na diecie i tak naprawdę jak takich 5 porad, jak sprawnie, 5 porad, aby sprawnie ta redukcja tkanki tłuszczowej przebiegała. Mam nadzieję, że 5 moich porad tutaj Ci się sprawdzą, że wykorzystasz je. Daj mi znać w komentarzu, jeżeli tak. Bardzo mi miło, że ze mną jesteś i że obejrzałaś ten filmik i cieszę się, mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał, wtedy ja mam motywację, aby nagrywać więcej i oczywiście zostaw lajka, będzie mi bardzo miło i będę miała, tak jak mówię, motywację, żeby robić tego więcej, tak? Bo taki jest mój cel, abyś mogła korzystać z tych rad, wtedy ja mam motywację, aby po prostu tworzyć więcej, tak? Także na dzisiaj to tyle. Buziaki i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Pa, pa!